Siema, z tej strony Mr. Magic. Dawno nic nie było na kanale, dlatego dzisiaj taka krótka wrzuta. Porozmawiamy sobie o transferach z Legii i do Legii, o zbliżającym się zgrupowaniu w Hiszpanii i oczywiście o tym, co nas czeka w miesiącu styczniu. Oglądajcie. Jak wiemy, 2016 rok się zakończył, stulecie klubu, fantastyczne wspomnienia, Mistrzostwo Polski, tak, Puchar Polski, gra w Lidze Mistrzów, no i oczywiście rekordowe zyski. Koniec roku przyniósł także Legii stratę najlepszego strzelca Nemanji Nikolicia. Wielu tutaj kibiców, dziennikarzy, ekspertów nie mogło uwierzyć w to, że Legia pozbywa się jej najlepszego zawodnika. Ja wychodziłem z założenia, że Nemanja Nikolić to nie była strata, której nie da się powetować. Nemanja oczywiście, jeżeli chodzi o Ligę Polską, zapewniał jakąś tam jakość, potrafił się znaleźć w każdej sytuacji, strzelić bramkę, ale w kontekście gry w Europie już nie miał tych, powiedzmy, takich atrybutów, które pomagałyby mu w walce z najlepszymi. No, trzeba tutaj sobie otwarcie powiedzieć, że mecze z Borussią Dortmund czy z Realem Madryt zweryfikowały tutaj, powiedzmy, te atuty Nemanji Nikolicia. A więc tak, nie ma Nemanji Nikolicia, wszyscy płaczą, w internecie jest płacz. I teraz tak, zawsze, jeżeli chodzi o Legię Warszawa, było tak, że pozbywaliśmy się najlepszych zawodników, a przychodzili zawodnicy anonimowi, albo którzy, powiedzmy, no nie dawali tej wartości dodatniej. W tym roku jest inaczej, ponieważ już po stracie Nemanji Nikolicia zaczęły się poszukiwania. I co? Kto przyleciał? Daniel Chima Chukwu. Daniel Chima Chukwu to jest taki, powiedzmy, zawodnik, który gdzieś tam znalazł za skórę nie tylko piłkarzom Legii, ale i trenerom i kibicom. To jest taki zawodnik, gdzie zaraz po dwumeczu jakimś tam z lepszym klubem, gdzie każdy sobie kibic myśli, mówi, kurde, dlaczego taki zawodnik gra gdzieś w Skandynawii, dlaczego taki zawodnik gra gdzieś, powiedzmy, w Izraelu, jak to było w przypadku Toto Tamuza, a nie gra w Legii. I co? Przychodzi rok 2017, nagle wszyscy sobie przypominają o Danielu Chima Chukwu, który gdzieś tam zakręcił jodłowcem i Brzyskim w dwumeczu Legia Molde. I zawodnik przychodzi do Warszawy, wszyscy są zadowoleni. Ja powiem tak, jeżeli chodzi o atrybuty Chukwu względem Nikolicia, to zawodnik, patrząc po jego meczach tutaj w Skandynawii, w Chinach, to no, różni się może niewiele, ale za to ma te atrybuty, których nie miał Nikolić, czyli jest silnie zawodnikiem grającym na nogach. Również potrafi się znaleźć w wielu sytuacjach takich bramkowych, gdzie tak naprawdę piłka spada mu na nogę albo odbija się jak w pinballu i wpada do bramki.
No i przede wszystkim jest troszeczkę szybszym zawodnikiem i co najważniejsze, potrafi grać praktycznie na każdej pozycji z przodu, czyli to nie jest tylko atak, ale to są też również skrzydła, więc tutaj, jeżeli chodzi o powiedzmy tą transferową taką ofensywę Legii, zaraz po stracie tych najlepszych zawodników, Legia poszła powiedzmy w tym kierunku, że okej, stracimy super strzelca, ale zgarniamy sobie zawodników, którzy dają nam szersze pole manewru na każdej pozycji. Tutaj Chukwu może zagrać zarówno, mówię, jak na skrzydłach, jak i z przodu, a Legia, jeżeli chodzi o skrzydła, wiadomo, no jest troszeczkę ubogo, bo czy Michał Kucharczyk, czy kurczę Aleksandrow, czy Kazajszwili, no ostatnio nie zapewniali tej jakości, więc tutaj fajna sprawa jest Chukwu. Myślę, że to będzie wartość dodania, więc moim zdaniem między Nikoliciem a Chukwu nie ma żadnej straty. Oczywiście spekulacje dalej, kto odszedł, kto odejdzie. Odszedł Bartosz Bereszyński. To już było pewne, bo chłopak jakoś tam trafił z formą. No ale co? Kto za niego? Czy Łukasz Broś, powiedzmy, te brzemię no, poniesie? Nie. Jest Artur Jędrzejczyk. Zwariowana historia. Jędza wraca trzeci raz do Legii. Wraca tak naprawdę zawodnik już naprawdę super doświadczenie, ułożony, w kwiecie wieku, to jest niespełna 30 lat, reprezentacyjny zawodnik. Tylko co? To jest dalej człowiek zagadka, jeżeli chodzi o jego głowę, bo ja pamiętam, jak przychodził za Czerczesowa, chciał się odbudować na Euro, udało mu się, super zagrał na tej lewej stronie. Później dostał kontrakt, przepraszam, dostał ofertę gry w Bordeaux, nie zdecydował się, wolał zostać w Krasnodarze, grał tam w kratkę i nagle co? Wraca do Legii Warszawa i powiedział, że zawsze chciał tu wrócić i wraca praktycznie na stałe, czteroletni kontrakt. Co tu się, że tak powiem, no właśnie, nie wiem, ale super, Legia znowu sobie sprowadza zawodnika, który może grać na każdej pozycji w obronie, tak? Bereś powiedzmy zapewniał tą prawą stronę, a Jędza może zagrać i w środku, i na prawej, i na lewej, co pokazał. I to jest również transfer troszeczkę na plus względem Beresia, który był młodszy, ale Jędza daje powiedzmy tą pewność gry na każdej pozycji, więc Legia sobie znowu zapewnia zawodnika dość z doświadczeniem, który może grać na każdej pozycji. A ja sobie tutaj jeszcze popatrzyłem na statystyki Beresia i Jędrzejczyka. Otóż Bereś. Bereś zagrał w Legii bodaj 108 meczów. I co? I tak naprawdę jego statystyki, no, nie kładły na kolana, tak? Miał 108 meczów i bodajże tylko w samej Legii 1 gol i 7 asyst. No jak na prawego obrońcę, który ma kiedyś stanowić o sile reprezentacji, to jest bardzo mało, bardzo niewiele. Jędrzejczyk, który zagrał w Legii 122 mecze, No to już troszeczkę te statystyki miał lepsze, bo strzelił do tego 5 goli i 8 razy asystował. A powiedzmy sobie szczerze, Jędrzejczyk to jest taki też dosyć waleczny zawodnik, wariat i da też tą wartość dodatnią w szatni. Legia sprowadziła sobie również młodego Węgra, Dominika Nagy, jakkolwiek to się wymawia. Również młody, jeszcze taki powiedzmy z tą młodzieńczą fantazją, bardzo fajnie. Zawodnik, który potrafi się utrzymać przy piłce i chce grać przy piłce, nie boi się po prostu mieć piłkę przy nodze. Super, mam nadzieję, że to wypali tak samo jak z Ondrejem Dudą, ale przede wszystkim, że to pójdzie troszeczkę bardziej do przodu, bo wiadomo, jak się sytuacja z Dudą skończyła. I Legia też sobie ściąga zawodnika, który w tej ofensywie gwarantuje powiedzmy też tą wszechstronność. A bierzmy pod uwagę fakt taki, że Legia ma jeszcze Radovicia, Legia ma jeszcze Ofoe, ma Hamalainena, także tych zawodników jest naprawdę multum, jeżeli chodzi o ofensywę. A mam nadzieję, że sprawa z Langilem się szybko wyjaśni. Langil poleci sobie tam dalej sziszę palić w Belgii. No i oczywiście wyjaśni się sprawa z Prijoviciem. Tutaj troszeczkę sytuacja jest inna, bo Prijović miał tą formę, ta forma szła w górę i no troszeczkę można byłoby czuć taki niedosyt, że ten zawodnik jednak odchodzi i nie pokazał jeszcze pełni swoich możliwości, bo jest to zawodnik grający fajnie tyłem do bramki, ma tą technikę, to był inny zawodnik jak Nikolić. No ale co, wybrał taką drogę, jaką wybrał, chce grać w Chinach, jeżeli to jest prawda, no to trudno, no szkoda, że w takich okolicznościach żegna się z klubem, ale moim zdaniem po odejściu Prijovicia Legia nie potrzebuje zawodników do przodu, bo jak mówiłem, jest Radowicz, jest kurczę, jest właśnie Chukwu, jest ten Kazaszwili, jest Kucharczyk, także naprawdę jest kim grać z przodu, a powiedzmy sobie szczerze, jest tylko wiosna, ten dwumecz z Ajaxem, zobaczymy, co będzie dalej. A w lato Legia i tak kogoś ściągnie, bo wiadomo, że ci zawodnicy będą odchodzić. Miejmy nadzieję, że to były ostatnie transfery, które z klubu powiedzmy będą, a jeszcze będzie przynajmniej jeden do klubu, bo wiadomo, Legia cały czas potrzebuje tego lewego obrońcy. A myślę, że po meczu z Ajaxem i po tym, jak ta liga się rozpocznie na wiosnę, jak tam Legia sobie będzie radzić, to w kwestii transferów już na przyszły sezon to już będzie wszystko tak no, na bieżąco. Co do zgrupowania. Jacek Magiera zabiera dużo młodych zawodników, jak Tomasza Nawotkę, czy Małachowskiego, czy brata Michała Żyro, Mateusza Hołownię. No jest tutaj tych zawodników 2, 4, 6.
Będą mieli szansę się pokazać wśród bardzo fajnych graczy. Do tego Legia sobie już na pierwsze zgrupowania zapewniła udział właśnie Chukwu, Naziego i Artura Jędrzejczyka, więc już mamy miesiąc, że tak naprawdę ta kadra jest już gotowa. Gotowa jest na wiosnę. Tutaj naprawdę potrzeba tylko jeszcze ewentualnie tego lewego obrońcy, ale nic na siłę. Więc szykujemy się do dwumeczu z Ajaxem, szykujemy się do startu ligi. Mam nadzieję, że Jacek pierwszy raz prowadząc sam zgrupowanie nie zaprzepaścił tego, co wypracował na jesieni, że to jeszcze lepiej, to się jeszcze lepiej zaciśnie i będziemy mogli na wiosnę naprawdę przeżywać miłe chwile, a zwłaszcza z Ajaxem. Ajax przecież też się osłabia. Oczywiście pozdrawiam kolegę Jem z Woleja. Ale Ajax to jest taki klub, który na pewno tych zawodników ściągnie na tym samym poziomie albo nawet i lepszych, więc tutaj w kontekście dwumeczu z Ajaxem i tego zgrupowania, który czeka przed Legią, czeka nas ciężka praca, przygotowanie do tego dwumeczu i mam nadzieję, że czekają nas, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo miłe chwile. A co nas czeka jeszcze w styczniu? W styczniu nas czekają dwa sparingi Legii z Arminią Bielefeld i z Grasshoppers Zurich, gdzie, tak jak powiedziałem, młodzi będą mieli szansę się pokazać, a my przede wszystkim będziemy czekali na wykrystalizowanie się tej pierwszej jedenastki, która stoczy boje z Ajaxem Amsterdam. A w niedalekiej przyszłości oczywiście trzeba tutaj jeszcze wspomnieć, że dobiega końca walka o Legię Warszawę. Jak udało nam się dowiedzieć, według Polsatu Sport, do końca lutego poznamy nowego właściciela Legii. Według informacji Polsatu Sport w ciągu dwóch najbliższych tygodni ma zostać podpisana umowa dotycząca procedur, według których klub w pełni trafi albo w ręce Mioduskiego, albo Leśniodorskiego z Wandzlem. W tej chwili udziałowcy aktywnie poszukują inwestora, który umożliwi im sfinansowanie transakcji. Jeżeli dokumenty zostaną parafowane pod koniec lutego w Warszawie, odbędzie się owa licytacja. Wtedy też dowiemy się, kto zostanie starym, nowym właścicielem Legii. Ta wojna oczywiście interesuje wielu kibiców. Są dwa obozy, po stronie Mioduskiego, po stronie Leśnego i Wandzla. Kto wygra? Zobaczymy. Oczywiście plusy i minusy są po obu stronach. Szkoda, że ci panowie nie chcą dojść do porozumienia razem, ponieważ fajnie to przez te 3 lata wyglądało. Te 3 lata to było naprawdę apogeum sukcesów Legii i finansowego Eldorado. Miejmy nadzieję, że zmiany, które nadejdą, będą tylko na plus. Do zobaczenia.